Siemka, z tej strony Katien. Jeśli chcesz pograć ze mną w bedy i pojawić się na odcinku takie jak ten, to musisz wykonać kilka bardzo prostych czynności. Po pierwsze, wbij na mojego Discorda, linka masz w opisie filmu. Po drugie, musisz być na moim streamie na Twitchu, link jest również w opisie. Streamuję prawie że codziennie od godziny 18 i 95% moich streamów to gry z widzami, głównie w Bedwarsy. Trzecia, ostatnia i chyba najtrudniejsza rzecz to, że musimy wygrać grę. Miłego oglądania i mam nadzieję, że do zobaczenia. Rację, bo tak nie było. No, wiem, że tak nie było. Wiem, że tak nie jest. Uzależniłem się znowu od Coca-Coli. A mogę to ją pić i pić i pić, bo jest super. Jedna piątka w życiu z chemii. O Jesus, to święto. S kartkówka z chemii? W to nie wierzę. Kartkówki z chemii nigdy nie są S. Jak dobrze, że już nie mam chemii. Czemu mi tak dropią FPS-y? Czy jest mi ktoś w stanie to powiedzieć? O co chodzi? No nie rozumiem tego. Mam jakieś takie dziwne akcje się tu dzieją z moimi FPS-ami. Czuję te spadki. Widzicie te dropy? Chyba mi się komputer psuje, wiecie? Co? Ja mam najgorzej, bo mam sprawdzian z matmy. Tam. Sprawdziany z matmy nie są aż takie chyba trudne, nie? Tak mi się wydaje. Daleko jeszcze? No już byłem przecież. Jezus, macha mi tutaj. No, no to se pomachałeś, no. Se pomachał. Hej, Polish Fish, zaraz ci zakręcę, Zuzanna. Hej, Dawid. Masz dobry humor przez te oceny dzisiejsze? Ej, czemu mi tak muli Minecraft, no? Co jest? On nie chodzi płynnie. Umiem Speed Bridge'a. Oczywiście, że umiem. To nie zawsze, że to nie tak, że go zawsze pokazuję. Ale się jaram. Czym się jarasz, Rinki Meki? Hej, Kamil. A no nie, z tym Sons of the Forest jest lipa. Sons of the Forest jest taka giga lipa, że szkoda gadać. Zuzanna, zaraz ci przypiszę 1K. Bo to nie wychodzi za 5 minut. No bo to będzie wersja z wczesnym dostępem. <laughs> Czyli będzie pobugowana bardzo, bardzo. To nie jest premiera, to jest wczesny dostęp, bo oni się nie wyrobili na premierę, wiesz? O, nawet nie wiem, ile to. O, motherfucker, co to było?
A ty, Soplica, jesteś ze mną w teamie? <laughs> Co ty tu robisz? To tak jak teraz The Forest, to The Forest był 5 lat w becie. <laughs> 135 zł ma kosztować? No zobaczymy za 4 minuty, jak się odblokuje. Ja będę miał laptop, będę oglądał znowu. A gdzie masz laptopa? Czemu nie masz laptopa? Grałeś w Sons of the Forest? Jak miałem grać, jak jeszcze nie wyszedł? Nie, nie grałem, bo nie wyszedł jeszcze. Mam jakieś dropy FPS-ów w tym Minecrafcie, nie rozumiem, co się dzieje. No bo wiem, że będzie lipa. Nie muszę grać, żeby wiedzieć, że będzie lipa. O nie, przepraszam. Jezus, zabiję moich dwóch. <laughs> Oh, I'm so sorry. I'm so sorry. <laughs> No nie, pomóżcie mi. Gdzie wy jesteście? Dlaczego umarliście? Kto wam kazał umierać? No ja się pytam. Kiedy jutro live? Rozpiska jest na Discordzie. Hej wojownicy. Dziś wygraliśmy z przeciwną klasą w piłkę 4-1. Gratuluję. Najsik. Ja zawsze w piłkę jak graliśmy, to stałem na bramce i nigdy nie broniłem. Bo moi frajerscy koledzy zawsze walili takie bomby do tej bramki, że ja po prostu... Oni mnie trollowali i walili bomby do bramki, a ja ich trollowałem, wiecie, i schodziłem z bramki, jak oni strzelali. <laughs> Byłem taką samą świnią jak oni. Do której bedy? Do 21, a potem na Among Usa idziemy. Czy ja się lepiej czuję od wczoraj? Si. Trochę mi lepiej, no, może być. No i Eskatien co? Ej, wygraliśmy! GG! GG, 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 GG. Bardzo ładnie.